Komisja Europejska i Parlament Europejski nadal pracują nad kolejnym wieloletnim budżetem Unii Europejskiej. W poniedziałek szefowie obu instytucji spotkali się z premier Danii Mette Frederiksen, której kraj obecnie sprawuje rotacyjną prezydencję w Radzie Unii Europejskiej. Celem spotkania było wypracowanie kompromisu w sprawie budżetu. Niektórzy posłowie sprzeciwiają się propozycji połączenia wspólnej polityki rolnej z polityką spójności regionalnej w jeden fundusz. Większość parlamentarzystów uważa, że osłabiłoby to europejski wymiar tych programów.
Can you explain to me the reason to
Komisja proponuje więc odpowiednie korekty.
Through and also address.
These proposals concern uh, three areas. So you have the reinforcement of the identity of the common agricultural policy. You've got the strengthening um, of the role of the regions, and the last point concerns enhancing governance.
W praktyce komisja proponuje wprowadzenie tak zwanego celu wiejskiego, aby zapewnić minimalny próg finansowania dla rolnictwa. Planowane jest także zwiększenie wpływu władz regionalnych na sposób wykorzystania funduszy spójności. W przyszłym budżecie fundusze przeznaczone na rolnictwo i politykę regionalną mają stanowić czterdzieści cztery procent całego budżetu szacowanego na prawie dwa biliony euro.